Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, a to jest trzeci odcinek Call of Duty Modern Warfare! Oh yeah! <laughs> Witam was na kwarantannie dzień trzeci. <laughs> e, no. Mm. Dobra, troszeczkę wyszło, że jednak miałem więcej zapasu jeszcze nagranego. <laughs> Dobra, ale teraz tak serio. Mam piątek. Wy to widzicie w wtorek. I jestem trzeci dzień na kwarantannie. <laughs> Śmiesznie, co nie? I miałem na początku dłuższą kwarantannę, bo miałem ją do dwudziestego piątego lutego. Skrócili mi ją do dwudziestego pierwszego, kiedy się okazało, że jestem pozytywny. <laughs> Superancko, nie? Dobra, nie ma tak łatwo z nami. Jesteśmy dowódcą! Z nami nie będzie tak łatwo. A może będzie jeszcze łatwiej? <laughs> Może się tak... Okej. Okay. Generalnie udajemy się teraz do budynku mafii telewizyjnej. Będziemy tam się bić z małymi dziećmi. Dobra, gdzie mnie pro... Bla. Przed chwilą przecież to robiłem. I się pytam, gdzie mnie prowadzicie? Dobra, otwierać się drzwi. Jazda, jazda, jazda. Otwierać. Otwierać się, gadać. Rozstrzelam. No otwieraj te drzwi. Jedź man włazgez. Bum. Dobra. Okej, ty już też raczej nie żyjesz. Przeładowanie. Przeładowanie z... Skąd? Skąd wy kuźwy do mnie jeszcze strzelacie? Z tyłu! Był jeszcze z tyłu, idiota! Dobra. Jeden na trzy. <laughs> O nie, znajdźki! Ja tego zbierać nie będę, od razu wam mówię. Coś mi się bardziej podoba. No zamiast pistolecika bym sobie wziął pewnie. Jakiegoś kałaszka. Okej.
Wygląda to już nieco lepiej. Mamy klatkę schodową, dobra, poruszamy się po niej.
Al-Assad here, sir.
H Q, this is Red Dog. Target building is secure, but we don't have Al-Assad.
Prowadź Liut, mnie ja.
Roger that, H Q. Out.
Eee,
Heads up. I just got word that Al-Assad is broadcasting half a click
dobra, tutaj może być nieco ciężej.
We're gonna move out on foot.
Niech prowadzą nam... Nie, niech prowadzi nas Vasquez. <laughs> Pokaż jak ta... Jak to się robi, żołnierzu. Dobra, Kałasznikow zawsze na propsie. Mamy kogoś na górze? Nie widzę. Jezus Maria. Dobra. Jakoś to nam idzie jak najbardziej. Jestem z tego powodu jak najbardziej zadowolony, bo nam to idzie. Możemy sobie postrzelać. Rozwalimy te kuźwy. Dobra, jakoś nam to idzie, naprawdę. Jakimś cudem to idzie. Dobra, którędy będzie tak najsprawniej tutaj? Okej, schowaliśmy się troszeczkę, przejdziemy przez te ruiny budynku. Pozbędziemy się paru naszych drogich nietowarzyszy. Zobaczmy, co się tu dalej dzieje. O, to jest swój. Swoich nie napierdzielamy. Kogo tam macie? Nie ma tak łatwo. Mhm. Kolejny R P G.
O, a miałem zamiar zmieniać broń. I chciałem zmienić właśnie broń. Dobra, dawajcie mi to. Cała jazda! Dobra, został tylko po środku tam gnój.
Target building in sight.
Okej, tutaj mamy wycofanie się, spoko, jak najbardziej, rozumiem.
Good.
Ojej, udało nam się, dostaliśmy się do wieży telewizyjnej. Zaraz tu będzie rozpierducha na sto dwa. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Jezus Maria, dawno nie grałem w Zoe. W Koda. Mam nadzieję, że nie powiedziałem Battlefield Modern Warfare. <laughs> Teraz sobie uświadamiam, co mogłem sobie, co mogłem powiedzieć, bo mogę delikatnie maniaczyć, ale nie chcę was serio zostawić bez odcinka. Ja ten odcinek już próbowałem nagrywać w najgorszej mojej formie, którą miałem no, w przeciągu ostatnich tych trzech dni. E, bo nie chciałem was zostawić bez filmu i tak nie wyszło. Dobra, jakoś nam to idzie. Na jolo, jak w coś mówili. A, to też miałem nieprzeładowane. To ciebie też sobie przeładuję, tak. Na wszelki wypadek. Okej. Jeszcze od tyłu ktoś mnie napierdzielał. Próbujmy to sobie ogarnąć jak najbardziej.
Dobra. No, ty, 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 ty kuźwiu. Dobra, jakoś nam to idzie. Jak najbardziej. Okej, jakoś nam to poszło. Nie ma, z szota się mnie nie bije. Dobra, co mamy dalej? trzydzieści metrów. Spoko. Dobra, pokój czysty, ruszać. Okej, udało się. Pokonaliśmy bydlaków. Ojej. Ej, tutaj to jest chyba ta scenka, którą widzieliśmy w drugim odcinku, tak mi się wydaje. Bo w drugim odcinku, tak, w drugim odcinku była ta długa cutscena.
Yeah, there goes our boys. Hoorah. Hoorah.
Cel jest niżej. Dobra, za pięć metrów, tak?
No sign of Al-Assad, sir.
All right. Fall in, Marines. Stay frosty.
Czy cel jest wyżej, no?
Watch your six, Devil Dog.
Dobra, trzydzieści metrów. Lecimy, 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 lecimy. Gdzie jest moja ekipa do otwierania drzwi? Ja tych zamków jakoś... No, jaka ładna sklejka. Kapralu Lopez, otwieraj. To jest rozkaz. Nie, no nie. Sie- sierżant Gompert. Tym razem to otworzy. Nie, jednak Lopez. A, bo on ma... A, bo to trzeba mieć... Kuźwa... Ta...
Clear!
Shotguna, żeby móc to zrobić.
Clear! Room clear!
Orędzie dla wszystkich.
He's not here.
Mm, zaraz. To powinienem zrobić tak.
It's on a loop. Broadcast is recording.
<laughs> Yeah. Score one for military intelligence.
Orędzie dla wszystkich tutaj z...
Griggs, turn that off.
zebranych.
Roger that.
Dzisiaj mnie tu nie ma.
Command, this is Red Dog.
Jestem gdzie indziej.
Keep the station secure.
To jest tylko nagrane.
No sign of Al-Assad. The broadcast is a recording.
Tak. Tak. I tego się pilnujmy.
Over.
To jest tylko nagrane.
Yeah. Hoorah.
Roger that, Command. Out. Marines, rally up.
Będę o tym pamiętać dzisiaj.
We got a new assignment.
Zaraz to zmontuję. Będę o tym pamiętać, co zrobiłem.
Ready to move out. Let's go.
Okej. Czy jeszcze chcę coś tutaj dograć do tego odcinka? Raczej nie.
After heavy fighting today, U S Marines began to push into the city where al-Assad is making his last stand.
Ojej, muszę sobie pomyśleć, jakoś się rozgadać teraz, bo naprawdę.
Fighting has intensified in the capital city. Anti-aircraft fire and burning buildings light the night.
Mm.
Roger on location. Repeating, map grid five two seven six one niner. Over.
Wróciłem od fryzjera.
Bravo six copies. Over.
To pół dnia przespałem.
Bravo six, we have an A-post dead in the water. Call sign, War Pig.
Na następny dzień się okazało, że no chyba
Lieutenant Vasquez, your unit is shotgun. Over.
Copy. Bravo is inbound.
coś się dzieje.
Tell War Pig to stand by. We're on our way.
Dzień później no, stało się.
Out.
<laughs>
Alpha Company's tank is stuck half a click north of here.
Okej.
We got
Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia jutro o godzinie czternastej. Cześć i czołem. Hej!